Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
W pierwszy dzień Przaśników, kiedy ofiarowywano Paschę, Jezus, gdy jedli, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał i dał uczniom, mówiąc: bierzcie, to jest ciało moje. Potem wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, dał im i pili z niego wszyscy. I rzekł do nich: to jest moja krew przymierza, która za wielu, za wielu będzie wylana. Zaprawdę powiadam wam, odtąd nie będę już pił napoju z owocu winnego krzewu, aż do owego dnia, kiedy pić będę go nowy w Królestwie Bożym. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Bracia i siostry, dzisiejsze święto zostało ustanowione przez Ojca Świętego Benedykta. Było jego wielkim życzeniem, abyśmy potrafili docenić w naszej wspólnocie chrześcijańskiej prawdziwe kapłaństwo. Kapłaństwo naszego Pana Jezusa Chrystusa, kapłaństwo tych wszystkich, którzy zostali w Nim ochrzczeni. I cała służba, którą dokonują duchowni, jest właśnie służbą na rzecz tego kapłaństwa. To bowiem należy do istoty naszego chrześcijańskiego doświadczenia, że wreszcie pojawił się kapłan, że tyle narodów, tyle plemion, tyle różnych pomysłów na religię i kapłaństwo nie odnosiło skutku, zwłaszcza te pogańskie kulty, które też miały kapłanów, Zeusa czy Demeter, sprawowały kult, który nie potrafił człowieka do Boga zbliżać, ale także w narodzie wybranym, jak słyszeliśmy przed chwilą w tym fragmencie z listu do Hebrajczyków, ofiary nie potrafiły odnieść swojego skutku. Cokolwiek byśmy Bogu ofiarowali rękami nawet najświętszych kapłanów, cały czas było za mało, żeby pojednać nas z Bogiem, żeby zmazać nasz grzech, żeby przywrócić człowieka Bogu, a Boga człowiekowi. I wreszcie pojawił się kapłan, syn Boga, syn człowieka. Rzeczywiście łączenie przez niego dwóch natur sprawia, że jest predysponowany do tego, żeby być pośrednikiem. Bowiem tak jak most, z jednej strony całkowicie Chrystus należy do nas, jest człowiekiem, wziął na siebie naszą naturę, a z drugiej strony całkowicie jest po drugim brzegu rzeki, jest synem Boga, równym Ojcu w Jego chwale, w Jego godności, równym co do natury. I jako Bóg i człowiek może pojednać to, co jest rozdzielone.
Złożył też doskonałą ofiarę, bo złożył ofiarę z samego siebie. A przecież tego Bóg oczekuje od nas. Nie żebyśmy Mu dawali coś, co jest nasze, nie żebyśmy Mu poświęcali jakąś część naszego dobytku, jakąś część naszego czasu, ale żebyśmy Mu poświęcili wszystko, co nasze. Całe nasze istnienie ma być oddane temu, który nas stworzył właśnie po to, abyśmy byli Jego obrazem, abyśmy byli Jego obecnością pośród tego świata. I Chrystus oddał się całkowicie Bogu, płacąc za to najwyższą cenę, bo czasami dar kosztuje nas więcej, czasami mniej. Jego dar kosztował go całe jego ziemskie życie. Głęboko jednak wierzymy, że ta ofiara została przyjęta. Dlatego nasz Pan zasiadł po prawicy Ojca w majestacie nieba i stamtąd cały czas żyje, króluje, zarządza swoim Kościołem i losami świata, aż do dnia, kiedy powróci, żeby Jego obecnością, Jego naturą, Jego prawdą zostało osądzone wszystko. I każdy, kto jednoczy się z ofiarą Jezusa Chrystusa, wchodzi w doświadczenie prawdziwego kapłaństwa. My wszyscy, którzy otrzymaliśmy wiarę w Jezusa, jesteśmy zaproszeni do tego, aby Jego kapłaństwo rozszerzać pośród tego świata, aby każdy z nas był kapłanem właśnie przez to, że oddaje samego siebie Bogu, a poprzez obecność Ducha Świętego w naszym życiu ludzie mogą doświadczyć już nie naszej dobroci, już nie naszej miłości, ale dobroci i miłości samego Boga. Dlatego kiedy Chrystus ustanawia to nowe przymierze w swojej krwi, kiedy ustanawia tę nową ofiarę w swoim ciele, dając swoim uczniom chleb i wino jako swoje ciało i swoją krew, mówi równocześnie do nich: czyńcie to na moją pamiątkę. I nie chodzi tylko i wyłącznie o powtórzenie gestu, ale o powtórzenie tego, co Jezus uczynił, kiedy swoje ciało i swoją krew oddał Bogu w ofierze. Czyńcie to na moją pamiątkę oznacza: bądźcie kapłanami, jak ja jestem kapłanem. Sprawujcie tę ofiarę, dajcie wasze ciało na ofiarę żywą, świętą, Bogu przyjemną i doskonałą, aby rzeczywiście Bóg mógł być obecny pośród tego świata, a człowiek, żeby został przywrócony Bogu. Jak wielkie jest to kapłaństwo, jak ważne jest to kapłaństwo, świadczy jeszcze fakt, że Duch Święty ustanowił specjalnych szafarzy tego kapłaństwa, tych, których nazywamy kapłanem, zapominając, że przede wszystkim lud Boży jest kapłański, właśnie po to, żeby służyli prawdziwym kapłanom, czyli tym wszystkim, którzy są ochrzczeni.
Tak zwane kapłaństwo hierarchiczne, kapłaństwo służebne jest właśnie po to ustanowione, aby służyć kapłaństwu królewskiemu, kapłaństwu każdego ochrzczonego. Wiecie, że kiedy kandydaci do święceń są ustanawiani prezbiterami, wtedy biskup namaszcza dłonie takiego człowieka po to właśnie, żeby pracował, żeby służył, żeby wykonywał swoją posługę mocą Bożą, namaszczony Duchem Świętym. Ale wiecie też doskonale, że kiedy człowiek jest zanurzany w Chrystusa przez chrzest, namaszcza się jego głowę, namaszcza się jego skroń, namaszcza się jego czoło, aby jego myślenie, jego serce, cały on był zanurzony w Chrystusa i w Ducha Świętego. Co jest ważniejsze, głowa czy ręce? Co jest wznioślejszą rzeczywistością? Namaszczenie naszej głowy czy namaszczenie naszych rąk? Jeżeli mamy zwyczaj całować kapłańskie ręce z tego powodu, że zostały namaszczone do posługi, to ile bardziej winniśmy ucałować skronie namaszczone każdego ochrzczonego, okazać dużo większy szacunek temu kapłanowi, który jest równocześnie królem, a nie tylko temu kapłanowi, który służy kapłanom wielkim, kapłanom królewskim, kapłanom prawdziwym. Prośmy zatem w to święto, aby Kościół głęboko zrozumiał tajemnicę swojego kapłaństwa, aby wszyscy ochrzczeni docenili wagę tego kapłaństwa, które im zostało udzielone, tego zadania, które przed nim stoi. I aby wszyscy ci, którzy służą temu kapłaństwu, organizacją Kościoła, głoszeniem słowa i sprawowaniem sakramentów, w pokorze i umiejętnie wykonywali swoją posługę jednania ludu kapłańskiego, ludu królewskiego między sobą i z najwyższym i jedynym kapłanem, naszym Panem Jezusem Chrystusem. Amen.